Naprawdę powinnam się nazywać Nostalgia Szelągowska. Zobaczcie, to w ogóle ładnie brzmi. Nie wiem, dlaczego moja mama mi tak nie dała na imię, bo to nie tylko można by było na przykład zdrobnić jakoś fajnie, nie? Dorotka, jakieś takie jest mocne. Nostalgusia. Ale ja się w ogóle, słuchajcie, składam z tęsknoty i z deficytów. O deficytach będzie kiedy indziej. Ale normalnie ludzie składają się z wody, mięśni i kości. Ja się składam z nostalgii. Nie będę oszukiwać, że ostatnie 2 lata, a właściwie 3, dały nam bardzo mocno w kość. I chyba jeszcze bardziej jakoś pobudziły w nas taką tęsknotę za tym, co było. Kojarzycie, siedzimy sobie i tak sobie myślimy, Boże, jak ja bym chciała, żeby inflacja była taka jak w zeszłym roku, albo żeby mieć takie problemy jak w zeszłym roku. A potem sobie myślimy, ale ja bym chciała, nie wiem, wyglądać tak jak kiedyś. A wtedy kiedyś, o którym myślimy, myśleliśmy sobie, że chcielibyśmy, nie wiem, być nadal z Arkiem z 5 C. Albo mieć takie problemy jak to, <laughs> że klasówka jest w piątek z biologii. Tylko że my to sobie kompletnie zakłamujemy, bo w tych czasach, kiedy te wszystkie rzeczy się działy, nie docenialiśmy tego, co mamy. Wiecie co, ja zawsze sobie myślałam na temat dwudziestolecia międzywojennego, że ludzie, którzy wtedy żyli, byli absolutnie niesamowici. Ja mam wrażenie, że tą maksymę carpe diem każdy miał gdzieś tam wrytą w głowie. I umówmy się, że ci ludzie widzieli i przeżyli rzeczy, których my sobie w ogóle nie możemy dzisiaj wyobrazić. I jeszcze to widmo kolejnej wojny to było naprawdę coś, z czym każdy się mierzył. A oni umieli kochać, umieli się cieszyć, umieli korzystać z życia w sposób absolutnie niewiarygodny. A my to umiemy? W ogóle nie. Żyjemy w jakiejś takiej zakłamanej rzeczywistości, w tym, co było kiedyś. Martwimy się na zapas, ale nie umiemy się na zapas cieszyć. Zobaczcie, to jest kompletnie bezsensowne, bo nikt nam nie zabierze tego, że na przykład cieszymy się z tego, co nastąpi. Ja się cieszę, mam jakąś podróż właśnie samolotem, który słychać gdzieś tam na górze, zaplanowaną. I być może ona nie wyjdzie, być może będzie kolejna pandemia i być może, ale nikt mi nie zabierze tego, że teraz jestem radosna i sobie to planuję i się z tego cieszę. A martwienie się na zapas jest kompletnie bez sensu, bo to, że nas spotkają złe rzeczy, jest pewne. Każdy z nas przeżyje swój prywatny koniec świata nieraz. Każdemu z nas umrze, zachoruje ktoś bliski. To jest pewne, jak podatki. Więc to martwienie się na zapas to jest tylko tracenie życia. Więc po cholerę tak naprawdę siedzieć sobie tutaj teraz z pięknym widokiem, kiedy chmury się odbijają w tym stawie i zastanawiać się, jak było kiedyś, co będzie kiedyś, kiedy wiem, że jeżeli będzie gorszy moment, będę tęskniła za tym momentem, dokładnie za tym, kiedy siedzę i Plotę nieumiejętnie wianki. To może lepiej się z tego cieszyć w tej chwili. I wiecie, co jest odpowiedzią na to wszystko? Wdzięczność. Jeden z bohaterów programu, Biedronka, kiedyś mi to powiedział, że dla niego najpiękniejszym uczuciem, jakąś taką emocją jest wdzięczność. Wdzięczność emocją raczej nie jest, ale jest takim poczuciem, że jest okej, bo nie musi być najlepiej na świecie. Okej jest bardzo dobrze. Okej to oznacza, że nie mamy większych problemów. Więc budzenie się rano albo zasypianie z taką myślą, że jestem wdzięczna za to, że moi bliscy są zdrowi, że mam robotę, że nie wiem, było fajne słońce, to jest coś pięknego i gdzieś tam w sobie budujemy poczucie szczęścia. Teraz, a nie takiego, za którym będziemy kiedyś tęsknić. Po prostu.